Znajdujemy się w tej chwili w Nicei, na Lazurowym Wybrzeżu we Francji. To jest taki lokalny targ warzywno-owocowy. Chciałem Wam po prostu pokazać, że na protokole Bernsteina naprawdę macie duży wybór warzyw. To nie jest tak, że jest tylko same mięso, produkty odzwierzęce. Naprawdę nie jest tak. Popatrzmy na przykład na to stanowisko, tak? Macie tutaj jakieś tam pomidorka, no pół pomidorka, że tak powiem, czasami da się zjeść, prawda? Tutaj macie sałatę, tutaj macie rukole, jakieś różne rodzaje sałat czy ziół. Tutaj macie rzodkiewkę, jaja, tam jest cykoria. Jak przejdziemy dalej, będziecie mogli zobaczyć, tam jest też papryka. Czy tutaj macie, to jest koper włoski, bulwa kopru włoskiego, to jest bardzo dobre do pieczenia na przykład, żeby to upiec, prawda? Czy ogórek, czy to będzie, no tak jak mówię, parę pomidorków możecie zjeść, czy to będzie szczypiorek, tam dalej macie bakłażan, to też nie jest problem, czy to będzie fasola szparagowa, tam macie cukinię, tam macie jakieś tam grzyby, to są akurat pieczarki, paprykę też można zjeść, także to nie jest tak, że ten wybór tych rzeczy do jedzenia jest minimalny i że praktycznie nie da się utrzymać takiej diety. To jest nieprawda, po prostu trzeba trochę pomyśleć, wiadomo, trzeba trochę poważyć te warzywa, żeby mieć pojęcie o tym, ile tego możecie zjeść, dlatego że mówimy tutaj o maksymalnie 6 gramach węglowodanów na śniadanie, 12 na obiad i 12 na kolację, także to nie są jakieś dramatyczne ilości w przypadku warzyw, które nie są koloru białego albo zielonego, ale w przypadku warzyw, które są koloru białego i zielonego, nie jesteście w stanie po prostu się przejeść tym, po prostu jest tego potąd, więc tak mówię, polecam zapoznać się z tymi zaleceniami żywieniowymi doktora Bernsteina. Całość oczywiście jest dostępna w książce Sposób na cukrzycę, protokół doktora Bernsteina, to jest wydawnictwo Klinika Języka. Ja tą książkę przetłumaczyłem. Jeżeli nie macie w tej chwili możliwości, żeby kupić sobie tą książkę, to polecam zajrzeć na sposobnacukrzycę.pl, ewentualnie na grupę protokół doktora Bernsteina cukrzyków, gdzie dużo z tych rzeczy, które są w książce, jest przeze mnie opisane. Także zapraszam Was serdecznie. No i co? Zdrowych, płaskich cukrów wszystkim życzę. Na razie trzymajcie się, hej.